Ho, ho, ho! <laughs> Witajcie serdecznie w vlogu na temat Mikołajek. Postanowiłam opowiedzieć Wam troszkę o tym święcie, jak, w jaki sposób obchodzi się je w Holandii, bo to jest dosyć duża różnica. Także witam! <laughs> Od czego by tu zacząć? Przede wszystkim Mikołaj w Holandii obchodzony jest piątego grudnia, tak naprawdę, nie szóstego, i jest to dużo bardziej uroczyste święto niż w Polsce. Można to porównać wręcz do naszej Wigilii, tak? To jest najbardziej, znaczy jest bardziej uroczyste niż w sumie Święta Bożego Narodzenia, bardziej jeżeli chodzi o um, takie zgromadzenia rodzinne i wspólną kolację i tak dalej. Um, Mikołaj do Holandii przyjeżdża, przypływa dużo wcześniej, e, mianowicie to w sumie przypłynął już w połowie listopada. E, e, nie wiem, czy to jest uregulowane jakoś ileś tygodni wcześniej, czy nie, tego nie jestem pewna, więc nie będę Was wprowadzać w błąd. I Święty Mikołaj przypływa z Hiszpanii. Dlaczego z Hiszpanii? Ponieważ e, dawniej, e, bodajże w ósmym wieku, e, powtarzano, że Święty Mikołaj przybywa z dalekiego kraju i wtedy wierzono, że Hiszpania jest tym dalekim krajem i tak, i tak jakoś zostało. E, także e, Mikołaj przybył w połowie listopada e, statkiem parowym e, ze swoim siwym koniem, wabiącym się bodajże Schimmel, o ile dobrze pamiętam, i z gromadką Zwarte Pitów, czyli czarnych Piotrków. Tak, i to jest kolejna postać, kolejne postacie, które nie występują w Polsce. W ogóle to jest cała legenda. Chodzi o to, że Zwarte Piet to są, zresztą na pewno tu gdzieś pojawi się obrazeczek, to są pomocnicy świętego Mikołaja. U nas się mówiło, że to zawsze są elfy, e, tak, które tam w fabryce produkują zabawki i tak dalej. A tutaj e, pomocnikami są Piotrusie, czarne Piotrusie. E, Bardzo często w wielu krajach, znaczy w wielu krajach, w wielu miastach w Holandii jest organizowane takie naprawdę przybycie świętego Mikołaja, że on przypływa tym statkiem z, na tym swoim szarym koniu, z tymi e, czarnymi Piotrusiami. Także wszystkie dzieci mogą e, zobaczyć tego świętego Mikołaja na żywo i to jest bardzo fajne. I potem aż do szóstego, aż do piątego grudnia e, są obchodzone jego urodziny tak naprawdę w każdych wszystkich, znaczy we wszystkich wsiach i miasteczkach po kolei. Co jeżeli chodzi o mm, Moim zdaniem o, o właśnie huczne świętowanie jest to troszkę dziwne, tak? Bo y, u nas przyjęło się Wigilię, Boże Narodzenie, że to jest takie wielkie, tradycyjne święto, że te przygotowania, a tu jest wręcz odwrotnie. Oni nie mają Wigilii, mają Boże Narodzenie tylko, ale o świętach będzie innym razem. Natomiast e, właśnie Mikołaj to jest coś, na co się szykują wszystkie dzieci i tak długo czekają. I oczywiście wypisują listy do świętego Mikołaja, e, dostają pepernocies, e, tak to się chyba nazywa. E, to są takie malutkie, okrągłe ciasteczka, które rozdają właśnie te czarne Piotrusie. E, I e, u nas jest taka tradycja, która też zrodziła się właśnie bodajże w ósmym wieku, e, że dzieci wystawiają buciki. E, I do tych bucików dostaje się, do to tam mają zabawki, e, czy, czy tam słodycze. E, tak jak mówię, no jest to dużo większe święto niż w Polsce. I u nas na przykład w mojej rodzinie tradycyjnie na Mikołaja dostawało się jakieś drobiazgi. Głównie były to słodycze, e, albo, albo jakieś malutkie zabawki, no nie wiem, mały zestaw klocków czy coś w tym stylu. A tutaj prezenty dostaje się niemalże jak na komunię, no to jest po prostu szok. E, bo, no nie wiem, dla mnie to, to jest przerost formy nad treścią czasami, ale okej. Prezenty są olbrzymie, w dużych ilościach. No i co roku, co roku to samo, to znaczy co roku tak samo dużo wydają pieniędzy na to, żeby dzieci uszczęśliwić, ale nie tylko dzieci. Dlatego, że um, to jest, tak jak mówię, święto rodzinne i to jest tak naprawdę um, jedyne chyba w ciągu roku, jedyny w ciągu roku dzień, gdzie spotyka się naprawdę cała rodzina. Tradycyjnie spotykają się na przykład u babci, e, wszystkie dzieci z wnukami, spędzają ten, tego piątego grudnia, ten e, wieczór, Pakjesavond się to nazywa, czyli to jest wieczór, w którym otwierają prezenty. No to mówię, dokładnie jak nasza Wigilia. Um, skąd się wzięła ta y, forma bucików? No podobno właśnie w ósmym wieku było tak, że y, dzieci, te najbiedniejsze dzieci zostawiały buciki i tam wkładano dla nich jałmużnę i stąd się to, to, stąd się to wzięło i stąd to tak zostało do dziś. W szkołach na przykład przed, przed Mikołajem przygotowują takie buciki z papieru i potem wszyscy zostawiają. Oczywiście tam można zostawić jakiś prezent dla Mikołaja, Mikołaj go zabiera. Um, oczywiście Mikołaj przychodzi też do szkoły, tak, żeby rozdać dzieciom prezenty i te w szkołach to głównie są te właśnie małe ciasteczka dzieci dostają. Um, co więcej, um, piątego grudnia jest oficjalne pożegnanie i Mikołaj odpływa z powrotem do Hiszpanii. Także wtedy znika na kolejny cały rok i dzieciaki muszą czekać i wypisywać nowe listy do niego z nowymi pomysłami na prezenty. Ja byłam w szoku, jak pierwszy raz zobaczyłam w Holandii świętowanie Mikołajek, no bo to jest duża różnica.
W mieście to jest tak zorganizowane, że Mikołaj chodzi na przykład po rynku. E, oczywiście dzieci mogą się do niego poprzytulać. On tam, za-, znaczy on nie rozdaje prezentów, to te czarne Piotrusie w dużej ilości, bo jest ich z reguły około dwudziestu do trzydziestu osób, em, chodzą, e, pomiędzy ludźmi i rozdają właśnie jakieś słodycze, jakieś takie drobiazgi, ale takie naprawdę drobiazgi typu jakiś, em, nie wiem, pierdółek czy kauczuki, o, czy jakieś takie z tych automatów rzeczy. Głównie jednak słodycze i to głównie te, te pepernocies. Ale jest to em, piękne, jak bawi się cała Holandia, bo to jest przykład jednego z wielu świąt, e, które Holendrzy, e, świę-, znaczy, które obchodzą, świąt, które świętują, tak. Em, mianowicie oni lubią się wspólnie bawić. Oni wychodzą na ulicę, mm, wszyscy razem, świę-, cały dzień tam potrafią spędzić. E, dzieciaki wszystkie są jednakowe, tak? Wszyscy się równie dobrze bawią. E, te Piotrusie biegają, wyścisku, znaczy ściskają te dzieci, e, dają właśnie te drobiazgi, można sobie z nimi zdjęcia porobić. Mikołaj też jest dla wszystkich. A i co najważniejsze, Mikołaj tutaj wygląda tak jak nasz biskup, tak? E, znaczy ten święty Mikołaj, którego znamy z kościoła katolickiego. Bo Mikołaj, który wygląda tak jak ten z reklamy Coca-Coli, e, czyli e, taki fajny, e, no, korpulentny pan, starszy pan w czerwonym wdzianku, to jest Kerstman, czyli um, świąteczny pan, powiedzmy to tak w, w wolnym tłumaczeniu, osoba, która roznosi prezenty na Boże Narodzenie. E, także nie można tych dwóch pojęć mylić, to jest dla nich bardzo ważne. Święty Mikołaj jest biskupem, który przyjeżdża z Hiszpanii. Tak to się tu przyjęło. No myślę, że to jest taka ciekawostka, jeżeli chodzi o, o, o Holandię. Tak jak mówię, oni mają, oni świętują bardzo wiele rzeczy typu Nowy Rok na przykład wspólnie, karnawał wspólnie, ludzie wychodzą na ulicę, bawią się. No jest, to mi się w tym kraju podoba. To mi się tutaj podoba, że ludziom się chce razem świętować. I są takie dni w roku, że choćby pluło żabami na dworze, to oni po prostu wyjdą i będą wszyscy razem. To jest piękne. Na pewno pokażę Wam tutaj jeszcze za chwilkę pod koniec mojej wypowiedzi jeszcze jak wygląda w tej chwili e, e, moje miasteczko Heino. To jest e, koniec listopada i już mamy wszystkie dekoracje świąteczne. I powiem Wam, mm, już jest fajnie nastrojowo. Już się nie mogę doczekać sama swoich świąt, ale tak jak mówiłam, o tym będę opowiadała w następnym filmiku. No ten dosyć krótki, ale, ale myślę, że, że informacji wystarczające. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat Boże, znaczy nie Bożego Narodzenia, a Mikołajek, to piszcie. Na pewno odpowiem w miarę moich możliwości. Um, mam nadzieję, że informacje Wam się podobały, bo, bo to jest, mówię, taka ciekawostka o kraju. I jeżeli będziecie chcieli, to tak jak poprzednio było Halloween, teraz o Mikołajkach, następny planuję o Bożym Narodzeniu. Mogę robić o różnych tego typu świętach. Różnice, różnice, różnice i, i przez to możecie poznać troszeczkę bliżej miejsce, w którym ja mieszkam. A teraz w tej chwili życzę Wam, żeby Mikołaj przyniósł Wam jak najwięcej prezentów, o których tylko marzycie, żebyście znaleźli w skarpecie, pod łóżkiem, czy gdziekolwiek, gdzie musicie zawsze szukać, a może w bucie, ten drobiazg, na który tak długo czekacie cały rok. Bo jak nie, to wiecie, że pod choinką będą rózgi. <laughs> Dobra, dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. See ya!
E, witajcie, obiecałam Wam, że pokażę Wam, jak wygląda Heino teraz, jak już jest przystrojone. Więc e, akurat wracam do domu i pokażę Wam, jak, e, jak sympatycznie już wygląda, chociaż do świąt jeszcze daleko. Mam nadzieję, że będzie widać i że nie będzie zbyt, e, e, znaczy zbyt głośno, nie będzie dudniło, dlatego że no nie bardzo mam wpływ na silnik już <laughs> w tej chwili, ani na wydech. Natomiast no zobaczcie, lampki, drzewka. Wiem, że widać tylko jedną stronę, ale przejedziemy rondo dookoła, to, to może będzie lepiej to wyglądało. No, z mojej perspektywy wygląda to jeszcze ładniej, kiedy macie szansę zobaczyć um, obie strony drogi, że tak powiem. Ale nie udało mi się lepiej ustawić telewizora, <laughs> telewizora, telefonu. Także tak wygląda Heino w tej chwili. A do świąt będzie wyglądało jeszcze lepiej w momencie, kiedy em, w momencie, kiedy wszystkie wystawy i, i okna będą też przystrojone. Także na tą, tak to, tak na tą chwilę wygląda. No. Cieszę się. Powiem wam ładnie. Przynajmniej czuć powoli nastrój świąt. A lampy są, znaczy lampy, ozdoby są nowe. W zeszłym roku były inne. Także mam nadzieję, że wam się też podoba. Powoli będziemy kończyć. Zbliżamy się do końca wystroju, bo wyjeżdżamy z centrum. Tak, no. Małe centrum, małe miasto. Małe centrum niestety. Okej, no to tyle. To na razie.